Cześć, witajcie kochani na naszym kanale Instalator na Robocie. Dzisiaj troszeczkę zmieniamy formułę, nie będzie to Instalator na Robocie, może troszeczkę więcej teorii. Mam ze sobą znakomitego gościa, gościa, z którym bez kozery trzymam, trzymam wełnę, gdyż jako Steinbacher, Szczepan Bakalarz z firmy Steinbacher, z którym teraz nawiązaliśmy jeszcze intensywniejszą współpracę, a mianowicie wprowadzamy wspólnie na rynek nie tylko poliuretan, ale również ich produkt flagowy na ten moment, mam nadzieję, czyli wełnę, o której na pewno troszeczkę więcej powie nam Szczepan.
Mhm.
Szczepan przedstawi Wam tak pokrótce zalety każdego z produktu, czym on się tak wstępnie i pobieżnie charakteryzuje oraz jak dobiera się poszczególne średnice do, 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 do rury, którą chcecie oczywiście zaizolować. Także może zacznijmy od nowego produktu, Szczepan, co?
Dobrze, e, są, są to, są to kolana z wełny skalnej. Dlaczego wełna skalna? Wełna skalna produkowana przez nas ma wysoką gęstość, no na poziomie osiemdziesiąt do stu kilogramów na metr no sześciennych. osiemdziesiąt jest w standardzie, nie ma pro, pro problemu, na specjalne zamówienia wykonujemy w gęstości sto kilogramów na metr no sześcienny. Standardowo, no najbardziej popularna standardowa wełna, czyli w, no, w aluminium. Drugim takim naszym produktem jest goła wełna, ona jest pod osłony no, stalowe.
Nie pod osłoną nocy.
Nie, nie, nie pod osłoną nocy. <laughs> Oraz trzecia, to, to jesteśmy jedynym na chwilę obecną producentem, to jest wełna w osłonie P C, w osłonie no, P V C w kolorze białym i szarym. Do,
Plus wełny nad poliuretanem. Taki yy, najbardziej powszechny.
no najbardziej no, powszechnym no, to jest klasa no, palności.
Czyli mamy produkt, który z tą klasą spalności radzi sobie lepiej, choć oczywiście yy, ma też yy, jakby coś, co może lepsze jest w przypadku poliuretanu.
Etanu to jest współczynnik przewodzenia ciepła. Jeżeli chodzi o poliuretany, jesteśmy czołowym producentem otulin poliuretanowych w, no, w Europie. Produkujemy je w dwóch no, systemach z pianki poliuretanowej otwartej,
Mhm. Tą, którą trzymasz w ręce.
tą, którą trzymam w ręce, oraz pianka poliuretanowa zamknięto, zamknięto komórkowa. Największy atut, tak jak wspominaliśmy, współczynnik przewodzenia ciepła.
Przy mm, poliuretanie otwartokomórkowym jest to na poziomie zero przecinek zero trzy no trzydzieści pięć, natomiast poliuretan zamknięto-komórkowy posiada współczynnik przewodzenia ciepła na poziomie zero przecinek zero no trzydzieści.
Mhm.
Co, no co to nam pozwala? Pozwala nam to zmniejszać grubość ścianki, a przy obecnym trendzie no na te, no te, no termomodernizację, gdzie rozstaw rur jest, jest, są bardzo blisko siebie, więc je, tak, je, je, no, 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 jest przestrzeń, tak, tak, i przede wszystkim, przede wszystkim, i przede, przede wszystkim się przy termomodernizacjach starych, no, starych no, budynkach to otulina się po prostu mieści.
Bardzo blisko siebie. Mamy dzięki temu przestrzeń, nie? Czyli tak na dobrą sprawę podobne przewodzenie ciepła, a, a nie zabieramy sobie tyle miejsca, nie? Tak. Dokładnie tak. I nie musimy, jeżeli nawet robimy jakieś szachty, to te szachty na pewno w tym momencie będą mniejsze na budowie, nie?
Ale oczywiście, tak,
E, już nie mówię o tym, że, że, że kiedy musimy bruzdować sami i kuć, no bo to, to też się niestety zdarza, zwłaszcza w termomodernizacjach starych obiektów, prawda? No bo to, to a, a teraz tego dzieje się coraz więcej i myślę, że inwestycyjnie to nie tylko będziemy budować biura, ale dokładnie.
oczywiście. Jest dofinansowanie państwa
Więc to jest też ważne nie tylko dla instalatora, również dla inwestora prywatnego, tak, tak na dobrą sprawę.
tego.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o nasz sklep,
I oczywiście, tak tylko ci, ci przerwę, oczywiście też obydwa systemy zamykamy no kolanami.
no bezwzględnie oczywiście to jest podstawa i bez tego ta szczelność i, i, i przewodzenie cieplne już nie jest tak, tak intensywne.
Tak. I gotowa, i gotowe, no, no kolana no powodują to, że zmniejszamy czas pracy instalatora.
Zdecydowanie. Te kolano oczywiście bezwzględnie u nas na stronie internetowej, jak i na naszym obszernym magazynie, którego widzicie tylko skrawek. Z ważnych rzeczy to jeszcze myślę, że Szczepan jakbyś wytłumaczył naszym klientom internetowym i nie tylko oczywiście, dobory średnic, bo to jest rzecz, z którą się każdy gdzieś tam mierzy i pomimo tego, że niektórzy wiedzą, że, że jest to rzecz niby prosta, to jednak gdzieś się później gubią. I pytanie teraz, jak dobieramy demencję do rury, bo, bo tyle się o tym zawsze mówi. Mamy rurę, którą musimy zaizolować i teraz pytanie, którą średnicę rury mamy dobrać, tak?
Mhm.
Bo grubość mamy określoną w rzędzie i każdy wie, że jest to dwa, trzy, bez względu na to, jaka na pewno ona jest łatwiej do odczytania.
Tak.
A jak zrobić z tą demencją? Czyli z tą rurą przewodnią.
Otulinę no dobieramy pod średnicę zewnętrzną przewodu instalacyjnego. W przypadku, w przypadku rurociągów wykonanych z miedzi czy ze stali no, szlachetnej, to jest, to jest praktycznie no, jeden no do jednego, bo grubość ścianki rury jest, no, no, no jest minimalna.
Gorzej jest no, w przypadku mm, rur stalowych, szczególnie o dużych no, średnicach oraz rur z polipropylenu.
Ewentualnie z polietylenu, no bo te rury też teraz coraz częściej się jednak stosuje, nie?
Tak, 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 tak.
Więc to przy, przy instalacjach, zwłaszcza wodnych.
Oraz tak, tak. Tutaj taka ciekawostka. Grubość ścianki no, dobieramy do średnicy wewnętrznej rurociągu.
I to jest ważne właśnie, tak.
No natomiast, no natomiast yy, średnica no, wewnętrzna otuliny równa jest, yy, no dopasowujemy, no dopasowujemy pod yy, średnicę zewnętrzną.
Czyli tak. Tak.
Więc i to jest bardzo szczególnie ważne przy dużych rozmiarach rur no stalowych, gdzie grubość ścianek jest strasznie duża.
Ja myślę, że jeżeli będziecie mieli więcej szczegółowych pytań, no to oczywiście zapraszamy na naszą stronę internetową, tam gdzie możecie kupić te wszystkie produkty. Bezwzględnie zapraszamy oczywiście do zapytań mailowych, służymy pomocą jako dział techniczny i nie tylko dział sprzedażowy.
Mhm.
Myślę, że Szczepan jako, jako też przedstawiciel Steinbachera jest zawsze skłonny do tego, by ten telefon odebrać i nam pomóc.
Oczywiście.
Więc najzwyczajniej w świecie zapraszamy do kontaktów i do zakupów.
Zapraszamy.
Także co, Szczepan, my się żegnamy w tym momencie. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo, że byliście z nami przy kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że chociaż pokrótce wyjaśniliśmy Wam jakieś tematy, które Was lekko frapowały. Śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, będziemy wdzięczni. No i widzimy się niebawem. Siema, cześć.